Hi ladies. Mamy środę, a jak środa, to Merkury. Jak Merkury, to komunikacja. Więc sprawdźmy, jak wygląda ta wasza komunikacja. Wtedy będziemy wiedzieli, do kogo ja mówię w ogóle. Mówię do osób, które były w relacji ukrytej. Jesteś albo byłaś kochanką. I jest odejście od tego spełnienia. Panoczek ci się przygląda. Pasywnie, bo pasywnie, nic nie robi, ale ci się przygląda. Jeszcze jedną nogą jest w waszej relacji. I patrzy na ciebie. Na tą zimną królową mieczy. I uczucia mu są. Uczucia są. Problemem jest również to, że ty dla niego jesteś trochę jak ten święty Graal. On cię podziwia. Co ty masz takiego fajnego, że on cię tak podziwia? Co on tu podziwia? Siłę twoją, determinację, szczególnie jeśli chodzi o many many, o pracę. No jest odejście. Aha, bo pan się chciał porozglądać za innymi kielichami, za innymi opcjami. Stąd było odejście. Chciał też tak się wyrównać. Energetycznie można powiedzieć. Tą logikę, tą pasję, tą namiętność, to analizowanie, kontrolę, pęd. Bo on się czuł, że ty przez tą pasję, którą on do ciebie czuje, zaczynasz go kontrolować tym. I czuł się przez to obciążony, dlatego musiał się zdystansować, więc kontaktu nie macie. Panoczek też lubi manipulować, ja nie powiem, że nie. Ktoś go w przeszłości skrzywdził, stłamsił, dobił i teraz ciągnie z niego many many. To jest też mężczyzna z bardzo silnym poczuciem kontroli. To po pierwsze. Po drugie, on bardzo lubi swoją stabilizację. I jeśli chodzi o te podejście do jego uczuć, to on stabilnie, ale jak dziecko. Jak taki nastolatek rozwydrzony. I to jest mężczyzna też, który lubi kobiety bardzo dojrzałe.
Ale ma równo, równocześnie ma z tym konflikt. Dlatego, że ty jesteś w tej energii, ale już dla niego jesteś niedostępna i on wie, że jak on do ciebie z czymś wyjdzie, to ty go zaraz buławą wpadówa. Jest pokrzywdzony, poraniony i z buławą na wierzchu. Dobra, odezwiesz się, padalcu. No jak, jaki szybki bil! Jaki szybki bil. No jest tutaj utrata, żal i smutek, niepewność, ale i wieża. Wieża jest dlatego, bo jest trzecia, ym, trzecia strona tej sytuacji. To jest kobieta z trygonu e, buław. Z trygonu buław, Patrycja. Z mm, ognia. Lew, baran, strzelec. I on teraz będzie, będzie ważył. Jest osamotniony. Najprawdopodobniej mam słońce, więc chodzi o dziecko. Ma dużo nadziei na zmiany, otworzenie możliwości i pójście po swoją pozycję. Tak jakby ona obniżyła mu pozycję, sprawiła, że on jest po pierwsze mało hajsu, zubożenie emocjonalne, przegrana, kompleksy, obniżony ogólnie jest jego mental. I on się chce z tego podnieść, ta wieża ma go podnieść z tego. Dobra, ważne rzeczy się dzieją w jego życiu po prostu, ale odezwiesz się, padalcu, czy się nie odezwiesz? Konkreciki. Tak, ale to będzie głupie. Dosłownie to będzie głupie. Dlatego, że A. Będzie chciał się pogodzić, B. Będzie chciał wyciągnąć rękę, C. To będzie kompletnie niedojrzałe. Będzie chęć dania szansy na taką stabilizację, nowy początek. Tylko że On będzie próbował zamknąć tą relację w, tej, w tym asie buław, czyli ale tu serduszko jest, jest, pała miłością. Problem polega na tym, że on chce zamknąć tę relację na poziomie łóżka. Nie chce iść na ten y, poziom i najprawdopodobniej z tego powodu to ty, moja droga, to zawiesisz, zakończysz, utniesz. Bo ty nie chcesz tutaj y, y, buławy. Ty chcesz tu rozmów o marzeniach, wspomnieniach, tęsknotach, związku, a nie tu jakiejś buławy jego. Wiecie, no, buław to po chodniku chodzi jak grzybów po deszczu. No i on się poczuje osądzony i no będzie musiał zebrać trochę żniwo z tego wszystkiego i zaś opadnie, zaś będzie brak kontaktu. Bo on tu chce wszystko potajemnie. Nic się nie nauczył, że tamta relacja, którą wyście mieli, no to nie była dla ciebie dobra i nie będziesz takiej chciała. No ale to jest właściwy kierunek dla ciebie. To jest ci z przeznaczenia. Widocznie dane wam było, żebyś go odrzuciła. Dobra, zadaj pytanie, a ja ci odpowiem na nie na szybko, tak lub nie. Tak. Nie w tym czasie. Nie musisz się martwić, na spodzie to jest znak i znaki zodiaku. Żebym się zmieściła. Dla kogo czytałam? Koziorożec, wodnik, strzelec, bliźnięta, panna, lew, na spodzie skorpion, buziaczek.